Czy w więzieniu może być śmiesznie? Kalenka.
Będąc w więzieniu można spotkać odmiennych ludzi z różnymi charakterami i historiami. Jednak większość z nas łączy jedno – jesteśmy tu za niewinność. Na przykład Irena z mojej celi twierdzi, że jest niewinna, a wsadzili ją za konkurencję. Przecież za to się nie karze, powiedziałam jej zdziwiona. Z tym, że ona, jak się okazało, konkurowała, ale z mennicą państwową, bo robiła takie same banknoty jak oni. Do dziś Irena nie rozumie, dlaczego ją skazali. Basia też uważa, że jest niewinna i wcale nie pobiła do nieprzytomności żeliwną patelnią swojego narzeczonego. Zrobił to sam, tak twierdzi, żeby ją wrobić. Często siedzi zamyślona, a nieraz powtarzała. Gdyby nie te odciski, to by mnie nie złapali. Więc zapytałam w końcu, co Basiu, znaleźli odciski na patelni? Nie, słodziutka, odpowiedziała, przez odciski na nogach nie mogłam uciekać. Wtedy zrozumiałam wszystko i nie pytałam o nic więcej. Ostatnio w ogóle byłam na widzeniu z siostrą. Siedzi się wtedy przy stoliku z najbliższą osobą. Jest około dwadzieścia takich stolików i możemy całą godzinę sobie poplotkować. Jednak stoliki są zbyt blisko siebie i niechcąco usłyszałam rozmowę, która odbywała się obok, a do męża w odwiedziny przyszła jego żona. Była zasmucona, a przynajmniej taka się wydawała. I powiedziała, mam kłopot, nasze dzieci są już w wieku, w którym zadaje się kłopotliwe pytania. Chciałyby na przykład wiedzieć, gdzie schowałeś zrabowane pieniądze. Ten jej mąż nic nie odpowiedział, a na widzenie z żoną więcej nie wyraził zgody. Nie mam pojęcia dlaczego. Przecież rodzina jest najważniejsza. U mnie w rodzinie na przykład powiedzieli do mojej córki, bądź grzeczna, weź przykład z mamusi. Ale mama jest w więzieniu, odpowiedziała moja córka. Tak, ale niedługo wyjdzie za dobre sprawowanie. Także grunt to dawać dobry przykład. Ogólnie to ja jestem dobra, grzeczna i uprzejma. Nawet dla służby więziennej. Oni też są dla mnie uprzejmi, bo dobrze wiedzą, że gdyby nie było tu takich jak ja, to zwyczajnie byliby bezrobotni. Dlatego więźniowie też są potrzebni. Wracając do życia w więzieniu, to ostatnio na spacerze całą godzinę chodziłam. No i tak zastanawiałam się, dlaczego na kwadratowym spacerniaku chodzi się w kółko. Nie znalazłam odpowiedzi na to pytanie, ale bolały mnie nogi po tym spacerze. Gdy już wróciłyśmy do celi, mówię do Baśki, normalnie nie czuję nóg, a ona na to, to powąchaj moje. Niezupełnie to miałam na myśli, ale przecież nie we wszystkim musimy się zgadzać. Ogólnie lubię Baśkę i dobrze mi się siedzieć z nią na celi. To prawdziwa góralka z krwi i kości. Tylko nie lubię, gdy ktoś przeszkadza mi, gdy siedzę w kibelku i robię dwójkę. Wtedy bardzo się denerwuję. Tak jak Baśka góralka ostatnio wali mi w drzwi i krzyczy, je tam kto, je tam kto. No to jej odpowiadam, Baśka, tu się nie je, tu się sro.
Już niedługo wyjdę z więzienia. Czuję się w pełni zresocjalizowana. Chcę żyć zgodnie z prawem, tylko nie wiem, czy prawo chce żyć w zgodzie ze mną. Gdy wyjdę z więzienia, pójdę do sklepu i kupię tylko jedną butelkę szampana. Uczczę swoją wolność, siądę gdzieś, wypiję tą butelkę i zamówię taksówkę. Wsiądę, taksówkarz zapyta, gdzie jedziemy, no to mu odpowiem żartem do domu, a dokładniej i wtedy podam adres. Gorzej, gdy jednak kupię dwie lub trzy butelki szampana. Wtedy dialog może wyglądać troszkę inaczej. Taksówkarz zapyta, gdzie jedziemy? Ja powiem do domu, a dokładniej do dużego pokoju. Tak więc może być różnie, ale grunt to wyjść stąd. Wszystkim osadzonym życzę szybkiego powrotu do domu. Nie wracajmy już tu za naszą niewinność, ani za nic innego.
Projekt Czy w więzieniu może być śmiesznie jest zrealizowany przez Fundację Dom Kultury dzięki dofinansowaniu ze środków Ministra Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu w ramach programu Narodowego Centrum Kultury Ojczysty – dodaj do ulubionych.